Witajcie w kolejnym odcinku programu Przegląd. Po dłuższej przerwie powracamy z najświeższą dostawą pięciu interesujących według mnie tytułów anime, obok których nie powinno się przechodzić lekceważąco. W dzisiejszym odcinku aż trzy tytuły, które niejednego miękkiego widza chwytać mogą za serce. Będzie także jedno bardzo tajemnicze anime oraz jedna z lepszych szkolnych komedii romans, jakie w życiu widziałem. Zaczynajmy czym prędzej, czas na kolejny przegląd. Japonia. Kilka lat po drugiej wojnie światowej. Do zakładu dla nieletnich trafia szóstka młodych chłopaków. Każdy z innych, mniej lub bardziej słusznych powodów. Agresywny strażnik nie pozostawia im złudzeń. Ich odsiadka będzie ciężka, najeżona trudnościami, przemocą fizyczną i psychiczną. Na szczęście starszy penitencjariusz, z którym będą teraz dzielić cele, zdaje się wiedzieć dużo o więziennym życiu i pomoże bohaterom odnaleźć nadzieję i odwagę. Anime przenosi nas do zupełnie innych czasów, w których znalazła się Japonia tuż po wojnie, gdzie bieda i ubóstwo doskwierały wielu ludziom. Nie szczędząc brutalnych scen, pokazuje, z jak niebezpiecznym i okrutnym światem przyszło się zmierzyć wtedy wielu ludziom. Jedynym promykiem nadziei jest ich silna wola walki, wzajemna pomoc i wizja, że za dwa lata wyjdą poza piekielne mury poprawczaka. Jednak to, ile będą musieli zapłacić za trzymanie się tej wątłej iluzji, jest z pewnością ceną, którą niewielu byłoby w stanie ponieść. Takiego tytułu nie spotyka się na co dzień. Rainbow to trochę taki japoński Shawshank, tylko z dużo bardziej brutalny. No właśnie, z tą brutalnością twórcy czasami aż przesadzają, jednak ma to swój urok, dzięki temu widz jeszcze bardziej przeżywa i współczuje głównym bohaterom. Nastawcie się na naprawdę okrutny dramat pokazujący szarą stronę ludzkiego życia. Rainbow, jeżeli o taki gatunek chodzi, jest najlepszym tytułem, jaki kiedykolwiek widziałem. Ale to nie jedyna seria o cierpieniach głównego bohatera, jaką wam dzisiaj przedstawiam.
傷つける現実から逃れようとして、幻みたいな存在に全てを期待した。押し寄せる感
Drugim bardzo ciężkim, smutnym i przygnębiającym tytułem jest Casshern Sins. Bardzo niedoceniona produkcja, która niesamowicie poruszyła moje serce i oczarowała klimatem. W umierającym świecie, gdzie każdy walczy o przetrwanie, a jedyną myślą zaprzątającą głowę staje się życie wieczne, pojawia się tajemnicza osoba. Nie wie, kim jest, ani co się wydarzyło. Musi dowiedzieć się wiele o swojej przeszłości. Nie jest to jednak takie proste, a prawda okaże się bolesna. Bowiem wołają na niego Casshern, ten, który zabił słońce o imieniu Moon. Wyobraźcie sobie teraz, jak czuć się może bohater, który swoimi czynami zrujnował świat, doprowadził do powolnego rozpadu kuli ziemskiej. Z taką osobą do czynienia mamy przez całą dwudziestoczteroodcinkową przygodę z produkcją. Co ciekawsze, Casshern, podróżując po świecie, stara się odkupić wyrządzone przez niego grzechy, co niejednokrotnie kończy się rozczarowującym finiszem. Być może oprawa, jaką widzicie na zwiastunie, nie wygląda jakoś zachęcająco, to jednak ma ona swój niepowtarzalny klimat. Ogólnie seria ocieka niesamowitym klimatem postapokaliptycznym, co dla fanów takich realiów jest strzałem w dziesiątkę. Do tego świetna i wzruszająca fabuła oraz niesamowicie wpadająca w ucho oprawa muzyczna sprawia, że obok tytułu tego ciężko przejść obojętnie. Szczególnie fani dramatu i science fiction zadomowią się z tym tytułem bardzo szybko.
愛し愛し合えるといいね。君の唇を塞ぐよ。目を閉じて。
Pozostajemy jeszcze na chwilkę przy mrocznych klimatach. Opowiem wam o bardzo tajemniczej, ciekawej i zaskakującej serii, jaką jest Shiki. Sotoba to mała japońska wioska pośrodku niczego. Wszyscy jej mieszkańcy się znają, życie płynie tu spokojnie. Do czasu, kiedy w niewyjaśnionych okolicznościach zaczynają umierać jej mieszkańcy. Choroba atakuje szybko, znienacka i nie oszczędza ani starych, ani młodych ludzi. Miejscowy doktor Toshio Ozaki przysięga walkę z tym, co początkowo uważa za epidemię, jednak jest bezradny wobec faktu, że tak naprawdę nie ma pojęcia, z czym ma do czynienia. W tym samym czasie w Sotobie pojawia się niepokojąca tajemnicza rodzina, której członkowie opuszczają dom jedynie po zmroku i zaczyna wydawać się, że być może istnieje związek między ich przybyciem a serią śmierci. Powiem szczerze, że bardzo długo przystawiałem się do tego tytułu. Po obejrzeniu, a raczej wchłonięciu serii, bardzo szybko żałowałem, że za Shiki nie zabrałem się wcześniej. Jest to idealna seria dla fanów Higurashi no Naku Koro ni czy Another. Fabuła jest przemyślana, bohaterowie bardzo ciekawi, gdzie głównego ciężko określić, a oprawa muzyczna nadaje dodatkowego wrażenia niepewności. Jedynie kreska niektórych może lekko zrazić za sprawą bardzo fikuśnych fryzur bohaterów. A, no i mimo że Shiki to raczej thriller, a nie horror, to jednak polecam go oglądać wieczorem. Dużo lepsze wrażenia.
And there you stand, open heart, open doors, full of life with a world that's wanting more. But I can see where the lights start to fade.
A teraz coś dla fanów krótkich, jednak wzruszających historii. Hotarubi no Mori e, bo o nim mowa, opowiada o Hotaru, która coroczne wakacje spędza u wujka na wsi. Pewnego lata dziewczynka gubi się w lesie, gdzie spotyka tajemniczego chłopca, Gina. Porzucony jako niemowlę, trafił pod opiekę leśnych duchów. Jednak zbyt długie przebywanie w ich otoczeniu sprawiło, że po latach sam stał się jednym z nich. Teraz musi uważać, by pod żadnym pozorem nie zostać dotkniętym przez człowieka, bowiem jeśli tak się stanie, chłopiec zniknie. Jak dobrze się domyślacie, ten problem w ogóle nie przeszkadza naszej dwójce bohaterów, a ich relacje bardzo szybko przekształcają się w prawdziwą miłość. Historia ma jedno bardzo ważne przesłanie. Nie potrzeba jakiegokolwiek kontaktu fizycznego, by zaprzyjaźnić bądź zakochać się w drugiej osobie. Szkoda tylko, że produkcja ta jest bardzo krótka i zanim dobrze zapoznamy się z naszymi bohaterami, pojawią się już napisy końcowe. Mimo to, jeżeli macie ochotę na szybki relaks przy bardzo dobrych okruchach życia z elementami nadprzyrodzonymi, to produkcję tę musicie obejrzeć koniecznie. Mnie oczarowała zarówno jeżeli chodzi o historię, jak i oprawę audiowizualną.
にじゅうよじかんずっと君のこと思うたび、もどかしいこの気持ち、ただ溢れかえってく。好きと言えば。
Mimo spokojnego temperamentu, Takasu Ryuji jest uważany za osobę co najmniej straszną, dzięki jego niezbyt dobrze odziedziczonym oczom. Nowy rok szkolny przynosi zmiany w składzie klasy i Ryuji ląduje na jednym wydziale razem ze swoim najlepszym przyjacielem Kitamurą Yusaku oraz dziewczyną, która mu się podoba, Kushiedą Minorin. Niestety wraz z Kushiedą do klasy dołącza Aisaka Taiga, zwana kieszonkowym tygrysem, ze względu na swój wyjątkowo niski wzrost i wybuchowy temperament. Dwójka bohaterów, wpadając na siebie, nienawidzi się od pierwszego wejrzenia. Lecz kiedy Ryuji odkrywa list miłosny od Taigi omyłką dostarczony do jego zamiast Kitamury, a Taiga odkrywa, że Ryuji sekretnie podkochuje się w Minorin, oboje postanawiają pomóc sobie nawzajem, aby zbliżyć się do ukochanych osób. Szczególnie, że oboje mieszkają od siebie dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Toradora to naprawdę świetna komedia romans z dużym naciskiem na romans. Prócz prostych kłopotów miłosnych pojawiają się tu także dużo głębsze problemy, zarówno osobowe, jak i sercowe. To produkcja, która pod prostą historyjką kryje wiele niesamowitych przesłań. To także produkcja, która pochwalić się może bohaterami. Postaci są naprawdę oryginalne i każda z nich ma swoje oddzielne problemy, które śledzić będziemy przez całą historię. Lubisz komedię romans, okruchy życia i trochę dramatu? Toradora to pozycja dla ciebie obowiązkowa. I tak oto końca dobiegł kolejny odcinek przeglądu. To już dwadzieścia serii przedstawionych w czterech odcinkach. Przed nami jeszcze przynajmniej dwa razy tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy spośród serii, które do tej pory wam przedstawiłem, znaleźliście jakąś perełkę dla siebie. Jednocześnie informuję, że wielkimi krokami zbliża się kolejna zapowiedź sezonu. Z tego też powodu ogłaszam dłuższą przerwę emisji kolejnych odcinków przeglądu. Nagrodzę to recenzjami, które ostatnimi czasy troszeczkę olałem. Już na dniach spodziewajcie się pierwszej z nich. Tymczasem żegnam się z wami ciepło, cześć!